Zaczynamy drugi sezon, będzie więcej, głośniej i mocniej. Zapnijcie pasy i trzymajcie się mocno, bo czeka Was ostra jazda. Przygotujcie się na odruch wymiotny spowodowany falami ekskrementów wylewanych z ekranu. Wszystko to okraszone podwójną dawką furii i wściekłości i niekończącą się lawiną przekleństw. A do tego dubstep. Nie, nie, wszystko będzie po staremu. Ekskluzywy to ten rodzaj gier, który stanowi wizytówkę danej platformy. Poza tym umożliwiają też wbijanie szpili użytkownikom innych urządzeń i tak na przykład posiadacze P S trzy mogą mówić: nigdy nie zagracie w Heavy Rain, albo użytkownicy P C-ów mogą mówić: nigdy nie zagracie w Diablo trzy, chociaż od czasu jak to się zdezaktualizowało, to na przykład na P C jest lepsza grafika. A z kolei użytkownicy Xboxów trzysta sześćdziesiąt mogą powiedzieć: nigdy nie zagracie w chromowane ogary? Ogary to gra o mechach i jak na ekskluzyw przystało, można by się spodziewać, że będzie to przyzwoity produkt. Chociaż przyznam szczerze, że już sama tematyka jest dość specyficzna, bo prawdę mówiąc nie znam zbyt wielu fanów kroczących maszyn totalnego zniszczenia. W grze wcielamy się w bezimiennego najemnika, do którego wszyscy mówią najemniku.
Twenty years have passed since that day.
Akcja rozgrywa się w alternatywnej rzeczywistości historycznej, w której to zimna wojna eskalowała do trzeciej wojny światowej.
The endless warring and struggle has given birth to unprecedented weapons of war. These machines have redefined the rules of battle.
Powstały jakieś nowe mocarstwa, a do masowej produkcji jako narzędzia zniszczenia weszły właśnie mechy.
There is no end to the destruction inside.
Można sobie przestudiować tę historię z poziomu menu, gdzie znajduje się specjalna sekcja poświęcona wydarzeniom od połowy dwudziestego wieku i przyznam, że próbowałem przebrnąć przez te historyczne fakty, ale zobaczcie tylko, ile tego jest, jak wolno przesuwa się ten pasek po prawej. Co to jest w ogóle za pomysł? Czy to jest gra o gigantycznych robotach siejących zniszczenie, czy lekcje historii do chuja? Czemu miałbym chcieć to czytać? Czy nie można było zrobić z tego jakiejś efektownej animacji? Czy tak właśnie ekskluzywny tytuł wykorzystuje potencjał drzemiący w konsoli, pokazując mi encyklopedię alternatywnego świata? Ja chcę wybuchów, eksplozji i taniej rozrywki, a nie studiować wydarzenia, które nigdy nie miały miejsca. Kiedy już mamy możliwość zasiąść w jednym z mechów, to natychmiast rzuca się w oczy fakt, że gra wygląda niebywale biednie. A przecież po ekskluzywach można się spodziewać, że wykorzystają potencjał sprzętu do maksimum i zaserwują graczom szczegółowe modele, efektowne eksplozje i kolorowy, atrakcyjny wizualnie świat. I tak jak zazwyczaj nie czepiam się grafiki, tak tu po prostu nie mogę przejść obok tego obojętnie, bo gra prezentuje się, jakby była z ery Voodoo dwa. Druga rzecz, którą Sega strzela nas w mordę, to to, jak wolno porusza się mech. Mapy są dość rozległe, a przy tym tempie marszu czas potrzebny na podróż z jednego punktu do drugiego mierzony jest niemal w dekadach.
Wyginam więc gajgę z całej siły w nadziei, że może jakoś to przyspieszy tego mojego robota, ale nie, to cały czas wyścig ślimaków. I co gorsza, jeśli przeciwnik uszkodzi mi systemy napędowe albo przypadkowo zjadę z jakiejś skarpy, co ubarwione jest efektowną animacją, to zaczynam poruszać się jeszcze wolniej, jakby tamta prędkość nie była wystarczająco niska. Czasami chodzę tak wolno, że nie nadążam za akcją gry. No szybciej, kurwa! Rozgrywka jest nudna jak flaki z olejem. Kampania podzielona jest na sześć rozdziałów, w każdym z nich dysponujemy innym mechem. W pierwszym dostajemy standardowego szturmowca, później snajpera, mecha defensywnego i tak dalej. Różnorodność misji jest zerowa, po prostu trzeba wysłuchać krótkiego komunikatu, w którym kwadracie znajduje się wróg albo jego baza, pospacerować tam, rozpierdolić wszystko w drobny mak, później kolejne wytyczne, spacer, strzelanie, koniec misji, nagroda, odprawa, wytyczne, spacer, strzelanie. No ja pierdolę, no. Czasem dla odmiany musimy kogoś bronić, oznacza to, że nie trzeba nigdzie maszerować, ale to zdarza się bardzo rzadko. Sterowanie mechem wydaje się być proste. Lewa gajga odpowiada za ruch, prawa za celowanie. Domyślnym widokiem jest trzecioosobowy podgląd robota, w którym dość łatwo jest się poruszać. Jednak w tym widoku celowanie to jakiś koszmar, głównie dlatego, że nie ma żadnego znacznika środka ekranu. To znaczy jest, w mikroskopijnym okienku w prawym górnym rogu ekranu, gdzie mamy kamerę z przyrządów celowniczych. Mogę zmienić na ten widok jako domyślny, ale wówczas poruszanie się zaczyna sprawiać problemy, bo przybliżenie jest zbyt duże. Do wyboru mamy więc albo komfortowy marsz i wgapianie się w okienko wielkości pocztowego znaczka, albo komfortowe celowanie przy zerowych możliwościach marszu. Jaki debil to tak zaprojektował, wystarczyło dodać krzyżyk na środku ekranu i gra stałaby się dwa razy bardziej grywalna. Rozwiązanie wykorzystane w grze po prostu zabija całą dynamikę, bo najlepsza opcja to ustawić się gdzieś na wzgórzu, przełączyć na celownik i po prostu strzelać z daleka. Świetna zabawa, nie? Dla miłośników mechów jest też moduł konstrukcyjny, w którym można zbudować maszynę wojenną według własnego projektu. Ale kompletnie nie mam pojęcia, o co w nim chodzi. Niby jest jakiś tutorial, ale komunikaty są zupełnie niezrozumiałe. Nie wiem, jak połączyć te wszystkie elementy, a ich lakoniczne opisy powodują, że nie wiem w ogóle, co do czego służy. Chuj z tym. Zresztą wypożyczany na potrzeby misji sprzęt i tak jest sto razy lepszy niż cokolwiek, co sam sobie zbuduję, więc po co to w ogóle? Poza tym, że gra jest nudna i monotonna, to jest też chwilami zupełnie niejasna. Jedna z pierwszych misji snajperskich rozgrywa się w nocy. Pomijam już fakt, że prawie nic nie widać i że moim narzędziem do walki z ciemnością jest latarka, która została chyba zaprojektowana do nocnego zbierania grzybów. Zostaję wysłany do określonego kwadratu, gdzie mam czekać na wroga. Pojawiają się moi sprzymierzeńcy chyba i wrogowie chyba. Zaczynam więc strzelać, ale po chwili dostaję komunikat, że misja nie powiodła się.
Próbuję jeszcze raz, idę do wyznaczonego punktu, zaczynam strzelać do tych drugich, misja nie powiodła się. No co jest kurwa? Kolejne podejście, maszeruję do wyznaczonego punktu i próbuję się zorientować, co jest w ogóle grane. W ciemności ledwo dostrzegam dwie grupy mechów, które wyglądają niemal identycznie. Próbuję więc ustalić, kto jest sprzymierzeńcem, a kto wrogiem, ale zanim zdążę cokolwiek zaobserwować, dostaję komunikat o niepowodzeniu misji. Noż kurwa, no ja pierdolę, no przecież to jest jakieś nieporozumienie, do czego ja mam strzelać? Nic tu nie widać, a ja mam tylko jakąś chujową latarkę. Czy zaawansowane technologicznie mechy nie mają noktowizorów? Czy tak trudno do misji w nocy wyposażyć się w odpowiedni sprzęt? Nie ma znaczników jednostek wrogich i sprzymierzonych, nie ma celownika, nie ma noktowizora. Ta gra to jest jedno wielkie, niegrywalne i nudne jak flaki z olejem dziadostwo. Zwykły gracz, który chce się po prostu odprężyć przy konsoli, prędzej wyjebie swojego Xboxa przez okno, niż dotrwa do końca misji. I już wiem, czemu to jest ekskluzyw. Nie dlatego, że miał być to flagowy produkt. Po prostu żaden inny producent sprzętu nie chciał mieć takiego gówna w ofercie. Być może dla fanów mechów to stanowi jakąś wartość, ale ja nie znam żadnego
Do pracy się szykuje człowiek z miną poważną. Schowaj się, twórco gier, który nie chcesz poznać się z prawdą. On przedrze się przez twych główien stos. Może trochę zbyt dosadnie wytknie ci każdy błąd. Bananowy jest ten sympatyczny gość, wyładuje tutaj zaraz swoją złość. Jest i Marian też, co epicki ma wąs, bananowe są przygody z kiepską grą.